Zwróciłem uwagę na ślimaki, ponieważ historycznie tutaj już od bardzo dawnych czasów Hipokratesa, Pliniusza zwrócono uwagę na właściwości medyczne i wartości odżywcze bardzo pozytywnie oddziałujące na zdrowie człowieka. Zwrócono uwagę, że również różnego rodzaju nadżerki, choroby wrzodowe, tam też te produkty ślimacze mogą pełnić ważną funkcję. Tematem badania na razie jest uzyskanie takiej grupy ślimaków, która byłaby najbardziej przydatna do pozyskiwania tego materiału. Natomiast naszym odkryciem jest to, że działają owszem regeneracyjnie, ale na komórki prawidłowe, natomiast wręcz morderczo na komórki nowotworowe.